Schudniesz, jedząc tą owsiankę z owocami, ale przytyjesz, jedząc tą owsiankę z owocami. Wyglądają bardzo podobnie, gramaturę mają prawie taką samą, obie mają ponad 50 gram białka, więc jakim cudem? Przez całe życie mówili ci, że musisz jeść mniej, żeby schudnąć, a musisz zacząć jeść inaczej. Ta owsianka z owocami ma 450 kalorii i ponad 50 białka, a ta owsianka z owocami ma ponad 900 kalorii i 50 gram białka. Ty pytasz się, jak to jest możliwe? Chodź, przygotujemy je razem. Do tej miski wsypujemy 30 gram płatków owsianych, a do tej miski 50, do tej miski pół opakowania twarogu, do tej drugiej pół, do tej miski 150 gram skyra naturalnego, do tej miski także 150 gram, do tej miski małą łyżeczkę masła orzechowego, do tej miski dużą łyżkę masła orzechowego, do tej miski 200 ml wody, do tej miski 200 ml mleka. Po wymieszaniu do tej miski 100 gram borówek oraz 100 gram truskawek, a do tej miski dwa banany. Jak widzisz, mamy dwa praktycznie te same dania, składające się z samych zdrowych produktów, mające ponad 50 gram białka, a ta miska ma 900 kalorii, a ta ma 450. Także nie jedz mniej, a zacznij jeść inaczej. Musisz po prostu wybierać lepsze wybory żywieniowe podczas odchudzania. Zaobserwuj mnie, żeby poznać więcej takich porad na odchudzanie.